Cześć, witajcie, z tej strony Hubianko, to jest kolejny odcinek z Medal of Honor Warfighter. No i w dzisiejszym odcinku jesteśmy na takim etapie yy, po prostu trochę dalszym. Jeśli chodzi ogólnie o to, co was ominęło, to po prostu kilka tam drobnych rzeczy, taka trochę strzelaninka. Yy, nic fabularnie się, mam nadzieję, że takiego szczególnego się nie stało ogólnie. Yy, z tego względu ominąłem ten kawałek z tego właśnie względu, że po prostu kiepsko mi nagrała mi się jakość audio, po prostu takie miałem lagusy yy, nieprzyjemne w dźwięku. W grze oczywiście wszystko było ok, nic się nie lagowało, F P S były normalne, a w dźwięku nie wiem dlaczego, czym jest spowodowane. Jest, było po prostu źle. Dobra, idziemy z naszym ziomkiem. Jest póki co jest tak cicho trochę, wam powiem. Yy, jesteśmy w takim miejscu, jakby to powiedzieć, wiecie co, zmienię broń. Okej. Co tam mamy u góry, ale ciemno strasznie tutaj jest. Takie nieprzyjemne miejsca. Na zaskoczenie, bo nie chciałbym zostać tutaj zaskoczony zdecydowanie. I trochę niebezpieczne są tutaj, bo niby jest pusto, ale to jest taka trochę cisza przed burzą, wiecie.
Stack on the door, Pete.
Dobra, otwieram, wbijamy w drzwi. Aha, dobra.
Good job. We're here.
Co tam mamy?
Let's set up under that sign.
Myślałem, że człowieka, nie? To jest chyba jakaś lampa, wiecie? Dobra, lecimy tutaj. Aha. I co my tutaj mamy? No, jestem ciekaw. Znaczy, coś mi się kojarzy.
Mother, we got eyes on the hostage gathering point. Second deck, south side of the capital.
Aha.
Roger that, Voodoo. What do you see?
There's a half dozen hostages, men and women.
Snajperka.
Three armed guards. Wait.
Who is that?
I can't get a good look. Oh, shit. Khalifa.
Khalifa.
انهضوا انهضوا.
Stand down.
General, our men have the target in sight. We can take the shot.
Stand down, Mother. Tiger twelve, get into position.
Shit, we got another person.
يا شيخ. الحمد لله، لقد آن الأوان، جاءت لحظتنا.
قل لي، أية لحظة تلك؟
سبب وجودنا جميعا هنا لنضرب الصقر الأمريكي.
أحمق، أحمق، أنت سبب وجودي هنا. أنت وعزك سبب قدومي إلى هذه المنطقة من العالم.
Aha.
يا شيخ، لقد رتبنا كل شيء، لقد احتجزنا راهن أيضا.
Taki dziwny Europejczyk, nie?
Shots fired. Shots fired.
Przygrażający.
You shot a hostage?
Negative. He, he shot one of their guys. Who's this guy? He's fucking crazy.
General, we cannot I D the unknown.
Stand down, Mother. Tiger twelve, do you have the target?
الرهائن
No zdejmijcie go dalej.
Mother, red, red.
أما أنت،
Moving to reacquire target.
أنت تستحق الموت في هذا المستنقع النتن.
Voodoo, stay on Khalifa. Wait for a go. Red.
أجلك هذه تتطلب التوبة، وأنا هنا
Red.
Tiger twelve, take the shot.
لأوصلك لتلك الغاية.
We're moving to position, sir.
Fuck, they're getting jittery, Mother. Your call, bro.
General, we need to identify.
Take the shot, now!
هذه الطاولة.
Ło!
Khalifa's down. Voodoo! Negative, wasn't me.
Tiger twelve took the shot. Tiger twelve is the target now. I don't know.
Voodoo, give me a sit rep.
No visual on hostages or H V Ts.
Preacher, we're going in. Voodoo, get to the ribs. We're gonna need extract.
Ło, no to nieźle.
The train bombings. Bazalan.
No to nieźle.
They're connected. P E T N.
Okazało się, że jednak jakiś snajper musiał być tam inny.
Is there? Khalifa. Martyr's ass right in front of me.
From me. Took tier five people along with him.
Took thirty-five people along with him. There were attacks at other stations. The chatter's through the roof.
I'm not coming back.
Jesteśmy teraz w szpitalu, tak? Ale nie wiem, czy to byłby koniec już tamtej misji.
I'm out.
Twelve of those thirty-five were kids.
Zobaczymy jeszcze. Ogólnie. Na czym stoimy?
We I D that P O I in Bazalan. Saad al-Din, A K A Ibrahim al-Najdi.
Jego żona, tego, który leży.
Things are gonna get worse.
Mają córkę jeszcze.
Tom? Everything okay?
To ona.
Yeah, we're good.
What's going to get worse?
Doesn't concern us.
You can't keep doing this. Whatever's going on out there affects you, affects us.
Jakoś tak dziwnie wygląda, co? Niby grafika dobrze, fajnie wszystko wygląda, twarze dorosłych ekstra, ale tą dziewczynkę jakoś się nie udało, tak?
You gotta let me in. Just a little.
Nie wiem, jakoś mało naturalnie wygląda. Trudno mi jest powiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi, tak? Żeby wytłumaczyć wam, o co chodzi z tą grafiką tutaj. Preacher. No, no, ciekawe. No, czyli ten sam etap. Prawdopodobnie.
Hey, on Helo is that?
Chociaż...
Those are friendlies. Incoming friendlies.
Nie jestem tego... No, jesteśmy na tym samym etapie.
Preacher, let's hustle. We gotta get to the hospital.
Tyle, że to całkiem inna misja, odmien... Yy, dobra, tutaj mamy już ammo, dobra. Ten sam karabinek, fajnie. Dobra. Dobra, i to mi się podoba, moi drodzy. Właśnie jesteśmy w większej ekipie, jakby nie patrzeć, już nie jesteśmy z Motherem tylko. Ale mamy tutaj całą ekipę, spójrzcie, ilu ich tu jest. Pełno ludzi. I to będzie piękne, to będzie piękna nawalanka.
You're Miko, right?
Dobra, wbijamy chłopaki.
We're headed, we're headed for the capital. How far from the capital are we?
Aha. Kurde, granat. Powiem wam, że tylu nas tutaj jest, że nawet ciężko będzie zdobyć jakiegoś killa. Jakichś shotgunów nawalają. Dobra, wbiję tutaj przy drzwi.
Two o'clock!
Kurczę, nawalałem. O! Nie, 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 nie. Czekaj, stary. Nie o to mi chodziło. Chciałem tam kogoś ubić, ale nie tak. Dobra, bardzo ładnie. To powinien pójść headshot. A, żyje jeszcze, żyje. Dobra. Chyba zginął. Tam powinien pójść headshot, ale... Mógł, mógłbym się sprzeczać. Aha, to jest. Dobra, dostał. Teraz już permanentnie, zdecydowanie zabity. Z czego oni tutaj nawalają do nas, co? Wybuchło coś tutaj. Dobra, chłopaki. Co my tu mamy? Dobra, powoli, powoli szturmujemy, delikatnie. To już nie będzie takie do końca po cichu. O! Snajper, snajper! Dobra, dostał. Padnij, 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 stary. Dobra, R P G nasz. Bardzo ładnie. Gdzieś tutaj jest, gdzieś tutaj jest. Dobra, bardzo ładnie dostał. Wyeliminowany. No i tam kolejni gdzieś atakują, gdzieżby, gdzie to... O, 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 widziałem, widziałem, widziałem. Ło matko, ile tu idzie. Dobra. Zbliżymy się do kolejnej odsłony, czy jakby... O, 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 o. No nie bardzo, nie bardzo. Dobra. Oddal się od granata, oddal się, bardzo ładnie. No i to wybuchamy, dobra. Ekstra lecimy. O, dobra, pięknie. Dostałem, ale... O, tutaj jest, szybko, jest, jest tutaj, jest tutaj. Dobra, headshot bardzo ładny. Piękny, złociutki. Gdzie kolejni, dobra. Przesuwamy się, szturmujemy strasznie tutaj. Dobra. Zniknął mi z... O, dobra, widzę go, widzę go. Tutaj gdzieś jest za tą osłoną, ale... Są bardzo inteligentni, schowani, są inteligentni. Dobra, headshot bardzo ładny poszedł. To prawda seryjna, seryjne strzały, ale... Dobra, granacik, oddalmy się. Okej, dostaliśmy trochę. Granat był blisko. Dostał? Czyżby? Tak, dostał zdecydowanie. Och, okej, bardzo ładnie, dobra. Fu. Okej, tam się przesuwamy naprzód.
Gdzie wy jesteście, co? Słyszę hardkorowe działko. Wow, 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 wow. Nie chcę zginąć, nie chcę zginąć. Dobra, dostał, spokojnie tam. Próbował się przesunąć za osłoną, ale nie dostanie tak łatwo ze mną. R P G słyszałem. Okej, dobra. Okej, kolejny headshot. Dobra, kolejny. Jesteśmy strasznie tutaj ogłuszeni. Przeładujmy może, co? Mało amunicji mamy. Yy, dobra. I teraz tą broń wyciągamy, bo ona jest tutaj... Dobra. O, to oni są jeszcze. Dobra, przesuwamy się. Myślałem, że tędy trzeba pójść, ale nie. Dobra, no do przodu. Chwila od, odtchnienia, spokoju. I myślę, moi drodzy, że w dzisiejszym odcinku byłoby na tyle. Ja się póki co z wami żegnam. Na razie. Cześć!